O, mamy alarm. Sam, szybko do mnie. No mów, szefie, co jest? Na ulicy 1 Maja, przy sklepie, na drzewie jest kotek. Musisz go ściągnąć z tego drzewa. Już się robi, szefie. O, Peppa, to ty zadzwoniłaś po straż pożarną?
Tak, to ja. Trzeba tego kotka ściągnąć z drzewa.
Już się robi. Kotku, zaraz ci pomogę zejść stamtąd. Chodź, kotku, do mnie. Chodź na rączki.
Jesteś bohaterem, Strażak Sam.
No, dziękuję.
Miau. Miau. Uratowałeś kotka.
No tak, jako strażak czasami masz też takie zadania.
Jesteś naprawdę bohaterem.
Dobrze, Peppo, ja już muszę wracać do bazy.
Coś chyba nie tak ze strażą pożarną.
Coś nie tak ze strażą pożarną.
Panie strażaku, czy auto się popsuło?
Na to wygląda, Peppa. Nie wiem teraz, jak ja wrócę do bazy. A tu przecież się robi powoli ciemno. Ojejku, jejku, szef będzie zły.
Niedaleko stąd ja mieszkam. Zawsze pan może u nas przenocować.
Uch, no nie wiem, ale z drugiej strony nie wiem, jak wrócić do bazy. Uch, na pieszo? To już jest ciemno. Się robi coraz ciemniej. Chyba jednak będę musiał skorzystać z twojej propozycji, Peppo.
Super! To proszę za mną. Tatusiu, już jestem z powrotem.
Dobrze, no to umyj ząbki i do spania. Dobry wieczór, tato świnko. O, strażak Sam u nas w domku? O tej porze? Bardzo przepraszam, ale mój wóz strażacki się popsuł. A to niestety jest daleko do mojej bazy. I Peppa zaproponowała mi tutaj się u was przenocować. O, no dobrze, ale pan będzie musiał spać w pokoju dzieci.
Super! Strażak Sam będzie spał u nas w pokoju.
Jeżeli nie robię żadnych problemów, no to bardzo bym skorzystał z noclegu. No to umyć zęby i do spania. <laughs>
Dobranoc, Strażak Sam.
Dobranoc, Peppo, dobranoc.